No i pięknie. Nie udało mi się zebrać wszystkich jabłek. A całe szczęście myślałem, że już to mi się zmieni na takie jakby... Wow, dobra. Jeszcze jedno mi zostało. Jest. Coś tu jeszcze jest? A, życia, więcej żyć. 17, 18, 19 żyć i 7% skończone. Save point. No, kontynuujemy. Możemy znaleźć też w grze jeszcze dwa klucze, tylko nie pamiętam, do czego były. Ja tą grę grałem bardzo dawno temu. To będzie spokojnie. Ostatni raz to grałem z jakieś 8 lat temu może. Teraz mi tak naszła ochota, żeby to nagrać. Wow. I tutaj widzicie taki żółty kryształ, który możemy zdobyć. Jeśli będziemy go mieć, to będziemy mogli przejść na drugą stronę. Bo tak to teleport nas po prostu wróci. Auć, dużo skrzynek ominąłem. Następnym poziomem jest... Tak, jeden z tych, których nie lubię. Zaraz zobaczcie dlaczego. Będzie taka boulder. <laughs> Boulders. Mamy w ten sposób kamerę. Jest dość ciężko tutaj pozbierać wszystkie skrzynki, ponieważ mamy taki jeden szczegół. A mianowicie goni nas wielka kula, przed którą będzie trzeba uciekać. Aaaa. Świetnie. Ten poziom jest jeszcze prosty. <laughs> Te późniejsze będą fajne. Mówię wam, jak dojdziemy do drugiej wyspy, to się dopiero zaczną jaja. Mogę ginąć. Chyba że jeszcze nie wyszedłem tak z sprawy bardzo. Okej. Ważne jest, żeby nie zginąć, bo wtedy nie zbierzecie kryształków. Ogólnie te płotki też nam będą przeszkadzać. Jeśli na jakiś wpadniemy, to spowolni nas, a wtedy kula nas zgniecie. Ja, Boże. Ta gra naprawdę potrafi podnieść adrenalinę czasem. O tak. Zapomniałem, że jeszcze to są filary. Ogólnie gram na joysticku, więc nie gram na klawiaturze, bo to byłoby samobójstwo. <laughs> Nie wiem, że tą grę da się grać na klawiaturze. I mamy płotki, które też nas spowalniają, przynajmniej jabłka wyznaczają nam miejsce, w którym mam biec. Tak. Uda się, uda się, uda się, uda się, uda się. To jest też zależne od tego, jak przytrzymacie dłużej klawisz odnośnie skoku, to Crash skoczy dalej. Jeśli krócej, to skoczy bliżej. Też trzeba z wyczuciem. Powinniśmy kryształ zdobyć. Tak jest. Moje kryształy. Mam już dwa. Continue.
W grze są też bossy, bossowie, przeciwnicy. Właśnie po tym poziomie będzie pierwszy boss. Na każdego bossa tutaj trzeba mieć sposób, to nie wystarczy ich bić. Nie, mamy kolejny poziom. Ten jest dość też wredny. O, muzyka mi się zmieniła. Nie, mamy rybę, którą też zabijemy. I ogólnie te kończynki spadają, więc nie możecie zbyt długo na nich stać. Jak byłem mały, to się zachwycałem grafiką w tej grze. <laughs> Dzisiaj już może taka nie jest fajna. Ale wciąż jest, uważam, że ma być bardzo urokliwa, taka bajkowa. I kolejna jabłka, o ten motylek mi lata po ekranie. Ale ta gra jest taka fajna, przyjemna. Wow! Ryba. Nie? O, widzicie, jak stanę tutaj, po prostu będę tylko zjeżdżać. Mchy, czy jakieś most. Ogólnie symulacja dżungli. No, ryba idź sobie. Dzięki wielkie. Przepłyniemy na liściu dalej i mamy kolejny TNT z rosiczką wodną. Wspaniale. Wow, sekundę spadnę. Jest tak łatwo się zabić. Jeśli staniemy zbyt długo, to ta rosiczka nas zeżre. Więc staram się na razie nie ginąć. Później i tak będę ginąć, więc nie proście mnie o to, żebym ginął i pokazywał, jak wygląda śmierć Crasha. Ale później tak zobaczycie, na pewno się gdzieś pomylę. Czy to przy bossach, czy gdzieś. Nie? Yeah! Wow, to było blisko. O, i tam mamy kolejny kryształ. Zdobyć. Iha, świetnie, i 3 od razu. Bonusowy poziom. Ciekawe, czy ten mi się uda przejść, bo ten już będzie na pewno trudniejszy. No ba. O wilku mowa. Co, przejdziemy po nim w ten sposób. <laughs> Trochę oszukamy. Nie będę skakać od góry. Tak. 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 Świetnie. Na pewno nie będę potem skakać od góry. Raz, dwa, trzy. Świetnie. A w ogóle jak zdobędziemy wszystkie te kryształy, to będzie bonusowe zakończenie. No, bonusowy taki poziom odblokujemy. To fajnie wygląda. A raz go chyba tylko widziałem na jakichś kodach, bo wpisałem kody i po prostu wszystko mi odblokowało. W tej grze są też kody. Zresztą jak w większości gier na Playa jeszcze robili coś takiego jak cheaty dobrowolne. Nie? Ła! Fuck! Utopiłem się.
Ja, dobra. I kolejna, świetnie. O, właśnie. I ten kryształ też by nas tam dalej doprowadził, jeśli będziemy mieć żółty kryształ. Pierwsza część jest najtrudniejsza z całej serii, chyba pamiętam. O. I mamy pierwszego bossa, który się nazywa Papu Papu. Złowrogi, złowrogi boss normalnie. Ja tylko skojarzę, jaka była na niego taktyka. Ogólnie to jest ten grubas. Jak będziemy z nim walczyć teraz. Tak, Papu Papu. Wow. No tak, świetnie. Jego trzeba ogólnie na głowę mu skoczyć. No masz. O matko. Nie mogę. Aha, tak jest. Tak, trzeba zejść od tyłu i skoczyć mu na głowę. Wow! Won! W ogóle dupę ci widać. Świetnie. Jeszcze raz, jeszcze raz, dawaj. No i zobacz, tyłek mu widać. <laughs> I pierwszy boss pada. Ogólnie jest prościutki. A ta gra jest w ogóle przyjemna. Bardzo fajnie się w to gra. I mamy kolejny poziom. To jest Rolling Stones. Turlające się kamienie. Gdzieś tu widzę rosiczkę. Świetnie. Ten jest troszkę już większym poziomem, z tymi toczącymi się kamieniami, głazami. Fajnie, fajnie to wykombinowali. O, świetnie. Mamy maskę, to się przyda. I te poziomy już się robią trudniejsze, strasznie odbiło mi się. No masz. O matko, mi czkawka mnie męczy. Dobra. Weźmiemy sobie tą skrzynkę, tą małą na dole i mamy kolejny bonusowy poziom. To jest taki doktorek specjalny. On ma znacznie trudniejsze już poziomy niż ta kobitka. O, masz, znowu źle kliknąłem i mnie zeżarł. I mi zeżarł żółw. Świetnie. Coś wysadziłem. Tak. I to jest z tych bardziej wrednych już poziomów. Wiesz, po środku jest życie. Fuck! Nie! Aaaa. Trudno. Dobra, po prostu odpalimy to. I idziemy stąd. Szkoda, przynajmniej jabłka trochę straciłem, ale trudno się mówi. Nie jestem pewien, czy kryształ teraz dostanę za przejście.
Drugi obrazek. Jeszcze jeden brakuje. Czyli jesteśmy jeszcze nawet nie w połowie. Poczekajcie, zaraz wrócę do was. Witam wszystkich serdecznie, tutaj Ragnarok i kontynuujemy Crasha. Musiałem wtedy zrobić dłuższą przerwę, parodniową. <laughs> Nawet bo nie miałem już czasu nagrywać. I kontynuujemy, dobra, kolejna przepaść. Tym razem mamy takie mobilne filary. Ua! Dobra, jeszcze jedno, <laughs> troszkę mi życia <laughs> było, ponieważ jak tu się wczyta grę z tego normalnego stanu... Fuck. Jak tu się wczyta grę z tego normalnego stanu, to życia nie przechodzą. Trzeba je od początku zdobywać, więc zawsze zaczyna się z trzema tam chyba podstawowymi życiami. I dopiero jak sobie zdobędziecie resztę, to <laughs> będziecie mieć ich więcej, więc nie jest to za proste. Pamiętam, że jak byłem mały, zawsze przechodziłem pierwsze trzy poziomy tak, żeby tylko pozbierać sobie życie na później, bo ta druga wyspa i druga szczególnie jest trudna. Trzecia już może nie tak bardzo, tam poszczególne poziomy są wymagające, ale <laughs> druga daje w kość. Tak jest. No i teraz mnie nie zabijaj, całe szczęście. No. O, świetnie. Myślałem, że tę skrzynkę już opuszczę. Tak, i tu widzicie taki filar, który podskakuje. Ten filar jest tyle wredny, że jak na nim staniemy dłużej, to on nam spadnie. Tak jest, więc tutaj trzeba wyczuć moment. O, na przykład taki. I jeszcze tego trzeba zniszczyć. Świetnie. Mamy trzy obrazki. I kolejna bonusowa runda. Tu się nie traci życia, jak się zginie. No i ta już jest, jak widzicie, jest troszkę trudniejsza. No, no, dawaj, dawaj, dawaj. Yeah, świetnie. Życie. Jeśli się nie mylę, to trzeba... Wszystkie! Szlak! Wszystkie życia trzeba, wszystkie skrzynki trzeba pozbierać. Już chyba tego nie zrobię. Szlak! Nie lubię tego! Ale przynajmniej życie nam przeniosło. Mamy 7. Ja sobie szybki zapis zrobię, na wszelki wypadek, bo nie mam tej... Tak, nie mam tej karty pamięci, więc szybki zapis sobie zrobiłem. I jedziemy dalej. Tak, tutaj jest kolejna podskakująca i jeśli widzicie, tam na dole jest taki korytarz. Jak się przyjrzycie, tam na dole nie ma przepaści, tylko korytarz, ale niestety nie możemy się do niego dostać w uczciwy sposób spadając, tylko potrzebujemy niebieski kryształ. Więc on jest potrzebny tutaj. Jeśli kogoś by to interesowało, gdzie są skrytki. Świetnie, kolejny skunk zabity. I coraz więcej już tych filarów, coraz trudniej się robi. No i jeszcze ruchomy jest, dzięki. Świetnie, teraz powinno być cholera. Gdzie jest trzecia? A, trzecia główka była na dole. Dobra, pamiętam. Trzecia główka tego doktorka. No niestety, nie zdobędziemy tu kryształu.
I teraz jeden z moich ulubionych poziomów w Crashu, czyli dzika świnia. To jest normalnie przekomiczne będzie. Tak jest. Wyraz Crasha i teraz zgadnij, gdzie jest twój portfel. Czy widzieliście w jakiejś grze motyw z jazdą na guźcu? Świni czy innym egzotycznym zwierzęciu? Tego trzeba tu trochę precyzyjnie wymierzać, ponieważ jeśli się pomylicie, to zginiecie od razu. Tu nie ma czegoś takiego, że ta maska was uratuje. Świetnie. A. I jeszcze oczywiście Pigmej będzie przeszkadzał. Dobra, bęben i do góry. Świetnie. Kangurek? Nie, nie kangurek. Ktoś mi tam powiedział, że ta gra przypomina Kangur Kakao. Nie wiem, nie grałem nigdy w Kangur Kakao. Ale jeśli mówicie, że przypomina, to pewnie przypomina, więc tak. Na pewno Crash jest starszą grą od Kangurka i chyba lepszą, bo tak, macie psa, <laughs> który się gdzieś tam piecze nad ogniem. Ogólnie dość trudny fuck! Poziom zaczepiłem właśnie. Sterowanie w tej części jest zbyt dobre, znaczy zbyt precyzyjne i dlatego zdarzają się trudności, cholera. Zagadałem się i znowu bym zginął. Świetnie, 10 żyć, może być. Ciekawe, czy muzykę w ogóle słyszycie, bo chyba przyciszyłem muzykę, to jest fajna muzyka. O, całe szczęście. Teraz do góry! I znowu do góry. Teraz tu, lewo, prawo, nie, prawo, dobra, jest. A, nie dorwie mnie. Pigmej składający się z 10 pikseli. No tak, właśnie, trzeba chyba poziom przejść na 100% i jeszcze precyzyjnie, więc poczekajcie chwilkę, ja tutaj zapiszę grę. Albo nie, zobaczę to już w grze, bo chyba troszkę pogłośnię muzykę. Albo momencik, dobra, zaraz do was wrócę. Dobra, już jestem. Chyba troszkę za mocno przyciszyłem muzykę, ale niestety nie mogę tego teraz zmienić, więc musicie to jakoś przytrzymać. I kolejny poziom z bramą, tym razem bardziej wymagająca wersja. Jak tylko odblokuję jakiś kod, bo muszę wejść do menu po prostu, żeby pogłośnić. Chyba że tu się da. Nie, tu się nie da oczywiście. Nie da się? Nie, nie da się. Żaden klawisz nie wejdzie do menu. Więc będziecie musieli przytrzymać ten moment. Ja aż przejdę ten poziom bez muzyki niestety. Troszkę za mocno ją przyciszyłem tym razem. Ja, rosiczka giń. Dwa żółwie. I małpa oczywiście. Że małpa nie. Myślałem, że małpa będzie teraz nieregularnie tam jeździć. Znowu dwie rosiczki. Później jak zdobędę kod, ten taki długi kod złożony z trójkątów, kwadracików, xów i tak dalej, to wejdę do menu i pogłośnię, żeby od razu zacząć od tego poziomu.